Jakiej siatki użyć do sitodruku, do naszych nadruków? I tu w zależności od tego, jakich farb będziemy używać i jak wygląda nasza grafika, będziemy używać albo rzadszych, albo gęstszych siatek. Najważniejszym parametrem siatki jest liczba nitek na centymetr albo liczba nitek na cal. Mamy pięćdziesiątkę. Tutaj mam siatkę osiemdziesiątkę, a tutaj setkę. I prawdopodobnie już mnie słabo widać. Na brzegu siatki zazwyczaj są oznaczenia. I tutaj jest, skąd ona pochodzi, z jakiego materiału jest zrobiona. Zazwyczaj jest to poliester, a tutaj jest jeszcze P E T. Szerokość siatki. I tutaj jest ten najważniejszy parametr osiemdziesiąt T, czyli osiemdziesiąt nitek na centymetr łamane przez dwieście, czyli dwieście nitek na cal. I jeszcze jest jeden parametr czterdzieści osiem W, co znaczy czterdzieści osiem mikronów ma średnica nitki. Czasami jest tutaj hmm, literka Y, ale to Chińczycy zamiennie używają W i Y. Na przykład przy setce sto T, dwieście pięćdziesiąt, wtedy jest nitek na cal i tutaj jest parametr czterdzieści Y, <laughs> co znaczy czterdzieści mikronów ma nitka. I tu w zależności od tego, jak wygląda nasza grafika, jakich farb użyjemy, to wybieramy siatki albo rzadsze, albo gęstsze. Na przykład do angob, czyli na ceramikę, do farb, które są metaliczne, które mają ogólnie drobinki, albo do kleju wybieramy rzadką siatkę, czyli na przykład tą pięćdziesiątkę. Gdy będziemy drukować na tekstyliach farbami wodnymi albo plastizolami, to możemy wybrać siedemdziesiąt siedem osiemdziesiąt. Taką siatkę. Jeżeli chodzi o druk na tekstyliach, musi więcej farby przejść przez sito, gdyż tkanina pochłania farbę. A jeżeli chodzi o karton, to użyjemy setki, stu dwudziestki, w zależności od tego, czy nasza grafika ma bardzo cienkie linie albo niski stopień pisma, no to wtedy gęstsze siatki. A jeszcze powiem, że są żółte siatki. A ja mam kilka tylko takich siatek, gdyż ich nie lubię, wolę białe. Biała siatka niby rozprasza promienie świetlne podczas naświetlania, ale nie zauważyłam różnicy w naszych zastosowaniach artystycznych, więc spokojnie możecie białych siatek używać. A Wy jakich siatek używacie najczęściej? Miejcie kreatywny dzień!